I wysoko skoczy często.
Na matę numer 5 zapraszam Piotra Bagińskiego i Gniewomira Wiśniewskiego, a szykują do walki się Robert Zyfert i Marcin Góral.
Planuję to co zawsze?
Tak jest, tak jest!
Andrzej, brawo!
Tak jest!
Do walki na macie piątej zapraszam Piotra Bagińskiego i Gniewka Wiśniewskiego, a o przygotowanie się do swojego pojedynku poproszę Marcina Górala oraz Roberta Zyferta.
Czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Czekaj, do gardy wracaj, do gardy wracaj! Tak jest! Tak! I do góry, do góry, do góry, do góry! Ale nie na plecy! Uważaj na rękę!
Bagi i Gniewko.
Na matę numer 3 zapraszam już Maksa Tomaszewskiego i Bartłomieja Maciążka, a do walki swojej szykuje się Adrian Żurowski
Uważaj na girę, Gniewko! Uważaj na girę!
Ja chciał, żebym go dojechał.
oraz Daniel Karczun.
Ja bym chciał, żeby Andrzej wszystkich dojechał.
Gratulacje. Uważaj, Gniewko, czasami nie... Daj się sweepnąć w razie czego.
Na matę numer
Andrzej nic nie ma na razie! 6:30 do końca!
4 zapraszam Annę Młynarczyk i Agnieszkę Winkiewicz, a szykuje się Klaudia Mitko.
Nie! Do niego się kręć!
Klaudia Mitko nie musi się szykować, bo Monika Markowska wycofała się z pojedynku.
Nic nie ma!
Następnie
A
do dekoracji przygotują się Klaudia Mitko, Monika Markowska, Nina Wicińska, Anna Płach.
Tak jest, wypinaj hak!
Zapraszam.
do starcia na macie czwartej szykuje się Zuzanna Kuniszczyk i Karolina Piernat, a na samą matę do walki zapraszam Annę Młynarczyk i Agnieszkę Winkiewicz.
6 minut do końca! Dawaj, Andrzej, na co czekasz? Uważaj na hak, uważaj na hak!
Szykują się do walki na macie trzeciej Adrian Żurowski i Damian Hnatiuk, a na macie
I do niego, do niego! Na łokieć wstawaj, do niego!
szóstej Maciej Różański i Karol Kania.
Tak jest! Dobrze! Nie ma punktów, dwie przewagi przegrywasz. Dawaj!
Musi odpocząć.
Co?
Musi odpocząć, odpoczywa.
Tak, tak. Nie ma punktów, Andrzej, żadnych. Nie patrz na czas, walczysz!
Jeżeli Narkun by miał dwie przewagi i dwie kary, to kto wygrywa? Na ten moment.
Chyba Andrzej.
Do walki na macie numer 5 szykuje się Robert Zychał i Marcin Duraj, a na macie 4 Zuzanna Kuliszczyk oraz Karolina Biernat.
Mi się wydaje. Ale właśnie nie wiem, nie jestem tego pewien. Dawaj, musisz punkty jakieś zrobić!
Pięknie!
Piotr Białek. Piotr Białek proszony do dekoracji.
Pięta do tyłka, Gniewko, pięta do tyłka!
Andrzej, praca, praca! Nie, nie. Tak, tak, tak!
Klaudia Mitko i Monika Markowska.
Pięknie.
Proszone do dekoracji. Klaudia Mitko, Monika Markowska.
Nie ma, przewaga jest.
Nie, nie ma. Byli za blisko końca.
Szybkość, Gniewko, szybkość!
Narkun nie uciekł, Andrzej tam poszedł.
Dynamit!
Nie ma?
A w takim wypadku, jak jest jedna pasywna, dwie przewagi, a Andrzej ma jedną przewagę, to
Jeszcze raz. Chyba wygrywa Andrzej wtedy. Ale ja naprawdę nie jestem pewien. Co ty, sprol, sprol i switch! Tak! Tak! I wstawaj, dawaj na tą rękę wstajesz! Co ty robisz?
Cześć.
Na co on kurwa czeka?
Piotr Białek. Piotr Białek proszony do dekoracji.
Sędzia przerwał, dlatego się zatrzymał.
Tak.
Na matę numer 6 zapraszam
Przewagę dostał.
3,5 minuty!
Macieja
Uważaj na wjazdy!
Andrzej, 3,5!
Różańskiego oraz Karola Kanię.
Ręka przed głowę, Gniewko!
Już mogą się szykować do walki.
Rozgnieć go, rozgnieć go!
Uważaj na wjazdy, uważaj, uważaj!
Idź po przewagę!
Tak, wiem, widziałem.
Jest.
Ja tylko chciałem, żeby go rozbił, nie? Znaczy nie, że Andrzejowi krzywdę, tylko jest na to zdolny, nie? Bo nie zna przepisów pewnie.
3 minuty, Andrzej!
Wow, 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 wow!
Tak jest!
Tak!
I biodra!
I dawaj!
Dawaj, Andrzej!
Dawaj, Andrzej!
Biodra!
Dawaj!
Biodra!
Ciągnij tak!
Biodra!
Ciągnij go!
Mocno, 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 tak!
Pięć.
Tak! Tak!
Tak. Tak, tak.
Co on mu zrobił, jak on wstawał, nie pociągnął za nogę?
Andrzej chyba przehaczył. Andrzej chyba przehaczył.
Tak!
Brawo!
Tania. Zapraszam na matę numer 6, a szykują się.
A.